Dzień dobry! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo ciepło. Dzisiaj z wiosennego Poznania, na zaproszenie wydawnictwa Zakamarki, będę do Was nadawać piękne treści. Piękne treści dlatego, że opowiem Wam o niezwykłej książce. Spójrzcie, w moim ręku trzymam właśnie bardzo świeżo wydaną książkę. Jak zbliżę ją do mojej twarzy, jeszcze czuć zapach drukarni. Jest to książka obrazkowa. Narysowała ją i wymyśliła i napisała pani Emma Adbåge, a nosi tytuł Zamek. Pani Emma słynie z tego, że tworzy książki nietuzinkowe. Celowo używam nie takiego łatwego słowa. Nietuzinkowy to znaczy wyjątkowy, bardzo ciekawy, nie taki zupełnie zwyczajny. I tak samo jest z tą książką, która nosi tytuł Zamek. Bardzo mi się ona spodobała. Za chwilę przeczytam Wam jej fragment, ale zanim to zrobię, chciałabym zadać Wam kilka pytań. Czy spotkaliście się może kiedyś z takim określeniem: o, u sąsiada trawa jest zawsze bardziej zielona? Co to może znaczyć? Czy naprawdę tak jest? Czy to możliwe, żeby za płotem obok trawa rosła inaczej, żeby była bardziej bujna? No, może jeśli ktoś ją bardziej podlewa albo więcej o nią dba, ale jeśli dbamy o nią tak samo my, jak i nasz sąsiad, czy to jest możliwe? Tak naprawdę to powiedzenie opowiada o tym, że bardzo często wydaje się nam, że to, co mają inni, jest troszeczkę lepsze. Pokój naszej koleżanki zawsze, może nie zawsze, ale może nam się wydawać ciekawszy, jej książki bardziej interesujące, jej siostra bardziej przyjemna, a życie to w ogóle może troszkę lepsze. Czasem bywa i tak, że nie doceniamy tego, co my mamy. A pani Emma w książce Zamek świetnie to zilustrowała i świetnie to napisała. I właśnie pokazuje nam, jak to jest z tą zieloną trawą. Chociaż tak naprawdę <laughs> nie o trawę dosłownie tutaj chodzi, a o właśnie ten tytułowy zamek. Spójrzcie, gdy otwieramy książkę, od razu widzimy kolorowe balony. To znak, że będzie się coś ciekawego działo. Kiedy przyozdabiamy nasz dom? Wtedy, gdy szykujemy się do jakiejś wyjątkowej okazji. Także i tego dnia nasz bohater elegancko się ubierał. Szykował się na wyjątkowy dzień. Zaczynam czytanie. Siedzę tu i czekam.
Kiedy ta długa wskazówka przekręci się w górę, pójdziemy z mamą na urodziny do Freja. Już się uczesaliśmy i zrobiliśmy laurkę. Mama napisała na niej złotym pisakiem. Przyjrzyjcie się, jakie tutaj widać przygotowania, fryzury, czesanie, suszenie. No i ta piękna laurka. Frej z pewnością ją doceni. Kupiliśmy też prezent. Mały, czerwony zamek. Oczywiście nieprawdziwy, tylko zabawkę. Dokładnie taki jak mój. Tylko że mój jest zielony. Zielony, brzydki i zwyczajny. I już mi się znudził. Ach, wolałbym czerwony. Frej może dostać mój zielony zamek, mówię. A ja zostawię sobie czerwony i będę się nim bawił. Lecz mama się nie zgadza. Nie ma mowy. Przecież wybrałeś dla Freja czerwony. No, ale to było zanim znudził mi się zielony. Jeśli mielibyście ochotę dowiedzieć się, co się wydarzyło, czy dotarli na te urodziny, czy zaśpiewali 100 lat, czy Frej dostał czerwony, a może jednak zielony zamek? Koniecznie zajrzyjcie do środka tej książki. W tym fragmencie, który Wam już przeczytałam, i tak z tego fragmentu możemy dowiedzieć się już całkiem dużo. Przede wszystkim o tym, o czym wspomniałam na samym początku, że nasz tytułowy bohater, główny bohater tej książki, tak naprawdę miałby ochotę na ten czerwony zamek, bo jego zielony zdaje się być już lekko nudny, może trochę się nadniszczył. Bawił się nim już tyle razy, a ten czerwony, nowiuśki, błyszczący. Znacie pewnie to, prawda? Myślę, że takie sytuacje i takie uczucie może pojawić się w życiu każdego z nas. I dużego, i małego, i dzieci, i dorosłych. Jeszcze raz zachęcam Was do zajrzenia do środka tej książki. Przypomnę tytuł Zamek. Emma Adbåge napisała ją i narysowała tą wspaniałą publikację, a przetłumaczyła ją dla wydawnictwa Zakamarki Katarzyna Skalska. I to właśnie oczywiście to wydawnictwo Zakamarki opublikowało tę książkę. Zresztą nie jest to jedyny tytuł tej autorki, który możemy znaleźć w ich księgozbiorze.
Aby nasze spotkanie nie skończyło się tylko na czytaniu, ale też żeby stało się taką zachętą dla Was do działania, chciałabym zaprosić Was dzisiaj do takiej malutkiej akcji plastycznej, którą możecie wykonać bez żadnego problemu i prawie, prawie bez żadnych potrzebnych specjalnych środków u Was w domach. To jak? Dacie się zaprosić? Zamek, który występuje w tej książce, być może jest zamkiem drewnianym, może z błyszczącego plastiku. Trudno mi powiedzieć, autorka pozostawia to kwestii naszej wyobraźni. Ja natomiast chciałabym zaprosić Was do zrobienia zamku z papieru, który wbrew pozorom wcale nie jest taki trudny. Ja już go nawet trochę zrobiłam wcześniej. Zobaczcie. O, może tak. Och. Przygotowałam sobie jakiś taki zupełnie zwykły, wcale nie taki duży karton. Wykorzystałam to, że jest sztywny i od razu mam ściany mojej budowli. Wycięłam kształt drzwiczek, a później za pomocą czarnego, grubego flamastra narysowałam drzwi, tutaj takie wspaniałe kołatki. Dodałam też kamienie, bo wyobrażałam sobie, że to taki średniowieczny, wspaniały kamienny zamek i dodałam także dwa okna. Aby wzbogacić jego formę architektoniczną, bo jestem przekonana, że lubicie takie historie, wykorzystałam rolkę po papierze toaletowym. Jedna jest już gotowa. U góry mojej wieżyczki nacięłam takie specjalne otwory strzelnicze. Historycy sztuki nazwaliby je blankami. To właśnie tutaj rycerze mogli celować do ewentualnych zdobywców tego zamku. W każdym razie ważne jest też także, aby odpowiednio ponacinać też tutaj i w ten sposób móc zamontować naszą wieżyczkę na rogu naszego zamczyska. Jedna już jest gotowa, ja tymczasem zaraz zrobię drugą. Jak widzicie, można to zrobić naprawdę w bardzo prosty sposób. Potrzebujemy rolki po papierze, nożyczek i wyobraźni. I tutaj, jak będziemy dopasowywać otwory, hop i hop, mam zaznaczone, lekko tutaj nacinam, żeby to nam mogło wejść. I też z drugiej strony. I zaraz zamontuję drugą wieżę.
Tak, żeby dopełnić widoku bryły naszego zamku. Proszę bardzo. Oto jedna z jego odsłon. Do środka możemy zaprosić jakichś bohaterów, na przykład foczkę, której z pewnością będzie tutaj bardzo przyjemnie. To jest oczywiście wersja bardzo surowa i podstawowa. Można ją pomalować, pokolorować kredkami, podoklejać jakieś elementy z papieru. Może być zielony albo czerwony. Wszystko to, co Wam podpowie Wasza wyobraźnia, jest tutaj jak najbardziej dozwolone. Jednak rozumiem też to, że mogą być wśród nas osoby, które mają dosyć małe pokoiki i takie kartony mogłyby się tam już nie zmieścić. Więc zapraszam Was jeszcze do zrobienia takiej mniejszej wersji, takiego bardziej, może nie kieszonkowego zamku, ale takiego, którego na pewno się znajdzie, ale będzie również taką fantastyczną propozycją do zabawy. Tadam! Aby wykonać taki malusieńki zamek, również potrzebujemy dwóch rolek po papierze toaletowym. Ja, jak widzicie, już je też wcześniej nacięłam, żeby przygotować. Mam tutaj też taką figurkę, która, ta pani może być mieszkanką zamku. I przygotowałam taki niewielki kartonik. Na kartoniku narysowałam już fragment cegieł tym razem i jedno skrzydło drzwi. Teraz zrobimy drugie skrzydło i zobaczymy, co może się wydarzyć dalej. Biorę czarny flamaster. Oczywiście może być on też innego koloru. Dorysowuję kontur drzwi naszej bramy do zamku i wycinam. Pamiętajcie, że nie możemy wyciąć całej, tylko do pewnego momentu, jeśli chcemy, aby drzwi mogły się otwierać i zamykać. A jeśli chcemy, żeby otwór był cały czas otwarty, bez możliwości poruszania, wtedy możemy dociąć go do końca. Tutaj nożyczkami docinamy. Hop. I proszę bardzo, mamy już nasze drzwi. Żeby było równo, pozwolę sobie tutaj dorysować jeszcze kawałek muru ceglanego. I skoro mam już przyszykowane z naciętymi otworami strzelniczymi nasze wieżyczki, z jednej strony zrobiłam też takie malutkie, zobaczcie, wąskie otwory, specjalnie po to, aby móc zamontować te wieże z obu stron.
Pojawia się tylko jeden problem. Niekoniecznie zamek chce nam stać, prawda? Więc zanim jeszcze zamontuję, podpowiem Wam pewną prostą zasadę. Mam tutaj dwa takie malutkie kawałeczki tekturki. Po boczkach ponacinam też takie nieduże, wąskie otwory. Akurat takie, aby móc wsunąć do środka te dwa kawałki. One posłużą nam jako takie naturalne wzmocnienie i sprawią, że nasz zamek, zobaczcie, będzie już rzeczywiście bardziej stabilnie stał. Tu muszę jeszcze troszeczkę powiększyć otwór i zaraz zobaczymy, jak to nam będzie już pracować. Czyli mamy drzwi, mamy jedną wieżę, mamy drugą i proszę bardzo, możemy otworzyć się do środka, do naszej głowy, do naszej wyobraźni i akurat tutaj ten pamperek, ta dziewczyna może się z nami bawić. I w ten oto bardzo prosty sposób, za pomocą nożyczek, w moim przypadku czarnego flamastra, Wy być może sięgniecie jeszcze po kredki, po farbki, a może obkleicie te wasze wytwory, wasze dzieła plasteliną. Tak jak powiedziałam wcześniej, to jest wasz wybór i jeśli macie możliwości, żeby poszaleć, czemu by tego nie zrobić? Stworzyliśmy dwie różne budowle, dwa zamki. Zamek większy i zamek malutki, kieszonkowy, tak możemy go nazwać, który na pewno zmieści się w każdym, nawet najmniejszym pokoju. A ja chciałabym się teraz z Wami pożegnać. Dziękuję za to, że mogliśmy zajrzeć wspólnie do tej fantastycznej książki. Naprawdę jest przewrotna, ciekawa, bardzo się też interesująco kończy. Zamek. Emma Adbåge, wydawnictwo Zakamarki, tłumaczenie Katarzyna Skalska. Bardzo, bardzo zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli do środka tej książki. Właściwie każde spotkanie z tą autorką jest wartościowe, dlatego że ona patrzy na świat dzieci z bardzo ciekawej perspektywy.